Siemano, z tej strony Wowka. W tym odcinku do wygrania macie Paysafe Carda o wartości dwudziestu złotych. Wystarczy, że zostawicie lajka, suba z dzwoneczkiem, a jaki komentarz dowiecie się w trakcie odcinka, więc oglądajcie do końca.
Siemano, z tej strony Wowka, dzisiaj nadszedł odcinek czasu odkupienia, więc totalne skupienie. Wiem, że już wiele razy to mówiłem, ale dzisiaj <laughs> musimy się jakoś odegrać. No, ostatni odcinek może nie do końca poszedł z tym underdogiem, no ale dzisiaj musi być inaczej, słuchajcie. Bitwa odkupienia, może rekordówka, może rekordówka, cztery skrzyneczki Royal, jedna ametyst, trzy tysiące trzysta sześćdziesiąt, ok. Dodatkowo trzy procent Desert Hydra, jedna skrzyneczka, jedna z rękawicami, jedna z kosą, anarchy, trzy sztuki, o kurczę, to już jest dobra. Ja chciałem powiedzieć, że to jest przesada, ale nie, bo w dzisiejszym, nie, nie będzie jedna, jeden na jeden, tryb standardowy, nie żaden underdog, bitwa oczywiście publiczna, więc tworzymy tą bitwę i miejmy nadzieję, że dzisiaj jest mój dzień, słuchajcie. Niech ten mój dzień w końcu nadejdzie. W ostatnim odcinku e, totalnie wszystko zepsułem, głównie przez to, że wziąłem underdoga, bo jeśli byłby to tryb standardowy, miałbym wygrane wszystkie bitwy, jakie tam były. No a niestety miałem underdoga, więc przegrałem wszystkie, <laughs> troszeczkę przykre. No ale dobra, Royal Case, skrzynia naprawdę z dużym potencjałem, która może naprawdę namieszać w dzisiejszym odcinku. Najbardziej może namieszać ametyst, czyli skrzynia jeszcze teraz będzie ta. Dobra, jest Bowie, ile? tysiąc sto prawie, więc to jest bardzo dobry wynik. No i teraz pada, słuchajcie, ametyst i z ametyst, oj kurczę, no taki skin za siedemdziesiąt cztery złote. Przeciwnik zdecydowanie coś fajniejszego, ale mimo to ja nadal prowadzę. Deserta nikt nie zdobył. Desert zostaje niezdobyty przez nikogo. Rękawice, moi drodzy, trzysta sześćdziesiąt dziewięć, trzysta siedemdziesiąt cztery. Podobne bardzo, bardzo podobne. Mamy tutaj koski, yy, też bardzo podobne, moja minimalnie lepsza. No i tutaj, słuchajcie, anarchy case'y. Dobra, fajnie, z anarchy case'a każde rękawice są spoko, więc to jest zawsze coś tam, słuchajcie, dla nas do przodu. Yy, Okej, poszukajmy troszeczkę jeszcze tutaj e, czegoś ciekawszego. Mamy, słuchajcie, kałaszka, jest to winek, słuchajcie, jest to winek sześćset sto. Jak na taką bitwę, kurczę, oczekiwałem troszeczkę więcej, nie oszukujmy się, oczekiwałem troszeczkę więcej. pięć, słuchajcie, sześćset. Dobra, zrezygnujemy z, jed-, z dwóch tych skrzyneczek. cztery trzysta, więc rezygnujemy z jednego anarchy jeszcze, okej. No i kolejna bitwa, słuchajcie, tutaj też musi być win oczywiście, żeby to miało jakikolwiek sens, ręce i nogi i tak dalej, więc totalne skupienie i to, słuchajcie, też musimy zwinować, proszę. Dobra, ej, bardzo fajna kosa, tysiąc sto, super. Więc po start mamy naprawdę mega, mega dobry. No mu teraz pada gucik też tysiaka warty, więc zaczyna się dosyć grubo. Skrzynia ametyst.
Czyżby było pozamiatane, słuchajcie, czyżby było pozamiatane? No zobaczymy, desert może komuś jednak wpadnie. No mamy jeszcze skrzynię z kosą, z, z kosą, z rękawicami. No i dwa razy anarchy, czy to są fajniejsze rękawice? Jasne, że tak. No ale odstajemy, słuchajcie, odstajemy osiemset złotych od naszego przeciwnika. Nie jest to do, łatwe do nadrobienia przez anarchy case'y, ale jak najbardziej jest taka możliwość. Kurczę, proszę cię, anarchy, zaskocz nas, rzuć czymś naprawdę najmocniejszym, jakimkolwiek masz w swoim arsenale. Niestety jest to przegrana. No i zobaczę, że ta bitwa była tańsza, a jednak więcej było do wygrania. Kurczę, co my teraz tutaj podziałamy? Dobra, słuchajcie, myślę tutaj nad kolejną bitwą, no ale najpierw musimy tutaj troszeczkę coś posprzedawać, więc ja mam sporo, słuchajcie, mam sporo skinów tutaj z poprzednich bitw i w ogóle, więc posprzedajemy sobie tego, nawet dosyć sporo powiedzmy, że sprzedajmy. E, dobra, te koski też sobie sprzedamy, to też sobie sprzedamy. E, mamy pięć dziewięćset, ok, e, więc pięć dziewięćset dziesięć, dobra, dziesięć Royal Case'ów. dziesięć Royal Case'ów, czekajcie, dziesięć Royal Case'ów. E, tak jest, pasuje. Pasuje, słuchajcie, to jest moment, to jest ta chwila, kiedy robimy, słuchajcie, Royal Case'owy rozpierdziel na C S G O Skinsie. Teraz serio, słuchajcie, trzymajcie kciuki, najważniejsza bitwa w dzisiejszym odcinku, kciuki tak wszyscy. No i patrzymy, słuchajcie, co tutaj się wydarzy. Niestety przeciwnik na samym starcie wbiega z Shadow Daggersami za osiemset dwanaście złotych. Kolejny, dobra, teraz ja wbiegam, słuchajcie, skinem dziewięćset osiemdziesiąt dziewięć, co jeszcze mi niestety nie daje przewagi. I dobra, teraz Bowie jeszcze wpada, tysiąc trzysta, więc to już jest, słuchajcie, pewna przewaga nad moim przeciwnikiem. Patrzymy na kolejne rzeczy, jakie tutaj się dzieją. Jest mocno, słuchajcie, jest mocno, ale nie ma co się oszukiwać, skrzynia też jest potężna. Niestety teraz te skiny nie były zbyt potężne. No ale mamy, słuchajcie, trzy kosy w puli. Trzy kosy są w puli. Print Stream wpada, pięćset czterdzieści dwa. Mm, trzy z kawałkiem. Na pewno, słuchajcie, zwycięzca wyjdzie tutaj z pokaźną wygraną. No ale miejmy nadzieję, że ta wygrana będzie jak najlepsza i że ja będę zwycięzcą. Dobra, Gucik wpada, siedemset dziewięćdziesiąt siedem, spoko. Okej, kolejne, prosimy, proszę, ja niech, żebym tylko... Bowie mu wpada. Kurde, dobra, zrobiło się bardzo niebezpiecznie. Jest tylko dwieście złotych różnicy, my wpadamy, słuchajcie, z Bowiem i rozbijamy bank, słuchajcie, rozbijamy bank, dziesięć koła prawie wygrane, więc to jest, słuchajcie, coś pięknego, coś pięknego, czasy odkupienia nadeszły. sześć trzysta kosztowała bitwa, udało się naprawdę i też naprawdę skrzyneczka Royal pokazała się tutaj z mega, mega dobrej strony. Mm. Ja bym chciał jeszcze spróbować w dzisiejszym odcineczku mm, z Marble Fade'em mm, na przykład.
A żeby wygrać PaySafe Carda, napiszcie, jakiego najdroższego skina mieliście w C S G O i obok liczbę od dwóch do siedmiu.
Zróbmy sobie, moi drodzy, bitwę na przykład na czteroprocentowe Marble Fade. No i tutaj na przykład dajmy dziesięć takich skrzynek. dziesięć? Zróbmy więcej. Zróbmy dwanaście takich skrzynek. czternaście takich skrzynek. Czekajcie. piętnaście. Dobra, piętnaście. tysiąc pięćset czterdzieści trzy potrzebujemy. Ok, więc tutaj sprzedamy troszeczkę skinów, które mam tutaj w zanadrzu. E, dobra, tysiąc dziewięćset, ok. Mamy, słuchajcie, wystarczająco pieniędzy, żeby zorganizować taką oto bitwę. E, ta bitwa nie uderzy nas totalnie, bo dużo nam bardzo się zwróciło, więc e, teraz możemy, słuchajcie, podjąć rękawice przeciwko trzem graczom, znaczy trzech łącznie ze mną. Mm, czterech chyba nie chcą, nie chcą, dobra, zróbmy na trzy. Będzie po prostu bezpieczniej. No i jestem bardzo ciekawy, jak te Marble Fade tutaj polecą. Jednak to jest skrzyneczka, którą naprawdę lubię, no i która potrafi się wykazać na C S G O Skinsie, nie oszukujmy się, że jeśli tutaj odpowiednie szczęście się pokaże, no to naprawdę można zdobyć coś bardzo, bardzo ciekawego. No ale wszystko przed nami, słuchajcie, wszystko przed nami. Zobaczymy, czy coś tutaj bardzo mocnego się pojawi. Oczywiście bardzo mocnego, no Marble Fade, słuchajcie, no nie ma co się oszukiwać, Marble Fade, który przed chwilą przeleciał totalnie jedno okienko obok. Na taką... Dobra, mamy Marble Fade'a, no i dobra, to jest dopełnienie tego odcinka. Je... O nie, o nie, o nie, słuchajcie, jest problem, czekajcie, e, przestawiło się światełko. Mamy totalny problem, jest remis, słuchajcie. Pierwszy... Nie postawię teraz światełeczka, biedne światełeczko. Kurczę, ja muszę jakoś ogarnąć, jak je tutaj przymocować. Teraz mam jeszcze drugą kamerkę, więc w ogóle nad nie mogę na niej postawić, stawiam na monitorze. On jest jeszcze węższy i jeszcze łatwiej to po prostu spada. No ale dobra. Eee, kurde, remis, więc będzie, jeśli teraz nic mi nie wypadnie, ani jemu, no to będzie, słuchajcie, takie mm, losowanko. Kto zostaje zwycięzcą tej bitwy, no nie? Więc jest tutaj w puli dwa Marble Fade aktualnie. No i nie wiadomo totalnie dla kogo, ale jeszcze dobra, mamy trzy szanse. Nie, dobra, Bowie. Nie, Bowie jest, kurczę. No i dobra, teraz dla mnie, teraz dla mnie, proszę. Jeszcze jedna szansa, jeszcze jedna szansa, słuchajcie, jeszcze jedna szansa. Jeszcze jedna szansa, Marble Fade obok przelatuje, czekajcie, czemu nie mogę emotikonki kliknąć? Ja pierdzielę, blisko było, słuchajcie, totalnie blisko. Yy, drugie miejsce, no drugie miejsce zajęliśmy. Yy, tutaj ten Adrian ostatnie zajął tak naprawdę. Pamiętajcie, słuchajcie, o kodzie Wowka, to jest ważne. Klikacie plusik, tutaj kod Wowka, ty, to dodaje wam dziesięć procent do doładowania i dwa złote dziesięć groszy na start. Macie wiele metod płatności, jak Blik, karta, skiny, PaySafeCard, S M S-y, no i tutaj płatność krypto innych. Pomożecie, jeśli klikniecie kod, też wam zawsze coś da, więc super sprawa. Evencik też ciągle trwa, macie otwieranie skrzyneczek eventowych i różne tryby. Możecie tutaj wpłacać do rankingu, ulepszać sobie skiny lub wymieniać u handlarza, więc są, słuchajcie, super opcje. No słuchajcie, poszło nam Nawet spoko, myślę. Ta bitwa Royal Case'ów naprawdę myślę, że była czymś fajnym. Przynajmniej dla mnie się podobała. Przynajmniej dla mnie się podobała. Nie wiem jak dla was. To w sumie będzie, słuchajcie, chyba tyle. Więc ja wam dziękuję za oglądanie. Subujcie, lajkujcie. Na razie siema i